I hej, siemanko widzowie, widzicie tą jedynkę? W końcu coś, to na pewno nie ośmiobitowiec, no na pewno, no wiecie, no nie nagrałem, bo nie chciałem trochę, ale nowa postać, widzicie? Tu mam tego ośmiobitowca i właśnie to jest to, B, B mi się trafiła. Widzowie, jak chcecie, żebym nagrał film, że wbijam na niej pięćset pucharów nie wychodząc z gry, ale może to nie wiem. Ja muszę się do tego przygotować. A jak chcecie, to ja mogę... Nie wiem, no tak mogę teraz ośmiu tak bitowcem zagrać, ale B mi się trafiła z darmowej skrzynki. Sobie zobaczycie, poczekajcie. Poczekajcie chwilę. Nie Max! O, z tej skrzynki mi się dropnęła. No właśnie. I ja takie miałem wrażenie, bo ja sobie grałem tam na Xboxie w Horizon. No i wchodzę w Brawl Stars i ja mówię, skrzyneczka darmowa i otwieram B, wyszła. No to wiecie co widzowie? Jak ktoś mnie ogląda, niech napisze komentarz pod dołem, czy się cieszą, czy się nie cieszą. Może C D X, może Paweł. A no właśnie, a oni kiedy grali? Klub. Kacper gra teraz. Uuu, ma C D X, czemu tak nie grałeś? I dołączcie się tutaj do klubu. No i na pewno no, no dwadzieścia dwie postacie. No. Nikt chyba nie ma w klasie B. No bo prawie nikt już u nas nie gra w Brawl Stars w klasie. To to jest trochę głupie, że nikt nie gra u nas w klasie. A, jeszcze chcę taki odcinek zrobić, jak wbijam siedem tysięcy na jednej postaci. I później zrobię e, inny odcinek opening Megaboxa. Nie wychodzę... Co? Nie kłam! Ty pranksterze! Ale prankster.
Się wkurzyłem.
No czemu? Się wkurzyłeś?
No bo ty masz B! I masz... Ej, chyba dwadzieścia dwa zadymiarze, a ja zero.
Ty masz na swoim koncie dwadzieścia. Jak chcesz, to możemy na twoim koncie grać. I widzisz?
Ja chcę, ja chcę dzisiaj wbijać sześć koła. Ja za, wracam zaraz na tamte konto.
No dobra, to wbijaj sobie sześć tysięcy, to będziesz miał tyle samo postaci. Nie, będziesz miał dwadzieścia jeden. Bo on ma Franka. Poczekajcie, pokażę jego stare konto. Te? On już nie grał cztery dni. dwadzieścia postaci, no. On ma Pam, Bibi i Frankę, no to tyle samo epików wychodzi, prawda, widzowie? To co? Ale mamy tyle samo epików. Ale legendy nie.
Legend to jest żadnych nie ma.
Musisz trochę tam pograć.
Jak?
Powiem ci.
Ja się wkurzyłem.
No i tu ja sobie w Horizon gram. No już mamy tam dwa lamba jakieś.
A zaczęliśmy od wczoraj.
Mamy za... No bo dopiero nam się włączyło. Mam Mustanga. E, auto za pół miliona. My tego nie kupiliśmy, to ktoś dał nam za darmo, prawda?
No, ktoś tam. Ktoś nam wy, o, wysłał te auto.
No, wysłał.
Wyspa, nawet i te drugie Lambo nasze.
No, no to ja dla was zagram oś...
A jedno sobie kupiliśmy.
Nie kupiliśmy. Za darmo mieliśmy.
Aha, no tak.
Dobra, to ja dla was zagram ośmiobitowcem. Na pewno nie na solo, bo ja nie... Może walka z bossem dla was zagram, ale kim? Jessiką jakby co. Ja zagram Jessiką. Jessica? Przygotowana? Dobra, przygotowana. Ale po co ja brałem Jessikę? Czy ja będę bossem? Nie! Nie, najgorzej! Napiszcie, widzowie, czy najgorzej, czy nie najgorzej. Gdzie jest ta dziesiora? Kaspera, ile ja muszę wytrzymać e na walkę z bossem?
Yy, a na ile grasz bilecików?
E dwadzieścia.
To jakieś, nie wiem. Gdzieś? Nie wiem. Musisz pięć, cztery minutki.
Wytrzymać pięć? Bo ja nie jestem bossem. Ale już jej H P zeżarli. Tam jest ta Jessica. Nie, to nie w tych krzakach. Widzowie, no mogłem ośmiobitowcem, to by był, był bossem. Ale ja takie wrażenie miałem, że mi się dzisiaj trafiła z rana. Powiem wam.
Że to było trochę takie wrażenie. Że tak trochę... Że to jest głupie trochę, że mi się trafia postać. Ale ja takie miałem wrażenie, że B. Ja myślałem, że to Max, a to albo jakaś legenda to mi wychodzi, a to B. I mam trzeciego epika, jeszcze dwa epiki. To ta. B B Frank. Dobrze mówię? No, bo ja mam Piper, Pam i tą B na zero pucharkach. No i może tak zrobimy, nie wychodząc z gry, ale ktoś musi ze mną grać. Kurde, jeszcze ten pies jej nie zginął. Ale mi życia zostało. Widzowie, czy wy mieliście kiedyś e, jeden, jedno życie e, na duo? Bo ja miałem raz. I tak pranksterem byłem takim. Widzowie, nie wiem, co mi się stało. Nie, psa nie położyłem. Widzowie, już dwie minuty. Dwie minuty dwadzieścia. To już przegrana pewnie. Gdzie ty jesteś, Zesiko? Dawajcie, rozwalamy ją. Pięt... piętnaście życia jej zostało, już czternaście. Ale ten pokojom leci. Puma. Co, Puma zginęła? Nie. Zabiła Barleya. I proszę państwa. Dwie minuty. Przegrana. No. Żebym chociaż dużo żetonów dostał. U, trzy skrzynki. Widzowie. Ej, Harry. Miałem na opening zbierać, ale nie chcę tak mi się. Powiem wam, widzowie. Jakby to była postać, jeszcze chcę... Dora, na... Dora zagram dla was w duo ośmiobitowcem, jak chcecie. Na pewno chcecie tego, żebym zagrał tym ośmiobitowcem. No to już zagram dla was. O, Zbigram, elo. Eluwina, jesteś na YouTubie. Nita. To napiszcie pod komentarzem coś tam. Pochwalcie się, ile już macie postaci. Ale nie, że tam piszecie B i Mortis na przykład, tylko te górne te. Na przykład jak tutaj jest ta czwórka. No to dwadzieścia dwa jak macie. Sniper B jest. O, cholipka. No to teraz się ześ prawie...
Upadłem. Żeby mnie ten ośmiobitowiec. Żeby chociaż było jakieś siódme miejsce znów. Drugie, żeby było siedem pucharków. Brawo! E, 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 Luwina. Tak gra tutaj się ta zaczyna. E, E. Nita, Nubek, Nubek! Kto nie lubi Nity, to niech pisze w komentarzu, bo ja nie lubię. Przyznam. Jak chcecie, to ja mogę na pięćset pucharków ją też wbić. Gdzie stawiamy ulta B? No nie, ja, jak chcę, żeby to było jakieś... osiem pajkrupsów mam, B, brawo! Dobra jest, dobra, to ja się kampię. O nie, pokazałem się. No B jest z daleka dobra, to niech ktoś napisze, czy jest B z daleka dobra. O nie, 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 zginę, zginę, zginę. Dziewięć pajkrupsów mam. I co się okazało, to mam jednego pajkrupsa. Chodź tu, ty!
Ty.
Co?
czterdzieści mi- sekund, co nie zabraliśmy, bo to, bo sobie pół H P.
Ale co ty... Co, na tym koncie swoim starym?
Tak. Jak dzisiaj na nick.
Dobra, jak mówiłem, to będzie to miejsce. Zazdroszczę ci, bo ja miałem... Jakby na tej tik był mapie, to by było dobrze. Jaki głupek by grał tutaj tikiem. No to byśmy ten odcinek, widzowie, zakończyli już. No i napiszcie w komentarzu, czy mam ten challenge robić, nie wychodząc z gry pięćset pucharków. To dobra, no to pa, widzowie.